Międzynarodowy wyścig nabiera tempa. Chcemy zobaczyć, jaki naprawdę jest nasz wszechświat i jak powstał. Wedle powszechnie przyjętej teorii opisującej początki kosmosu, w pierwszych chwilach doszło do gwałtownej interakcji między cząstkami elementarnymi o przeciwnych ładunkach. Dziś, korzystając z najnowocześniejszej technologii, naukowcy skupiają wysiłki na tym, by pojąć, co się wówczas wydarzyło. Zrozumienie historii kosmosu wymaga odpowiedzi na pytanie, jak to możliwe, że materia, jaką znamy, przetrwała? I co się stało z jej bliźniaczą siostrą i przeciwieństwem zarazem, z tajemniczą substancją nazywaną antymaterią? Zagadka antymaterii.
Sustain the space station's operation in space once the last space shuttle flight has occurred this summer.
Załoga astronautów zmierza na platformę startową Centrum Kosmicznego na Florydzie.
Launch Endeavour for the final time. So on behalf of the thousands of proud Americans who have been part of her journey, good luck, Godspeed, and we'll see you back here June 1st.
Wejdzie na pokład wahadłowca kosmicznego Endeavour, który odbędzie 134. i przedostatnią wyprawę w przestrzeń kosmiczną.
See you back here June 1st.
Uwadze publiczności uszedł ładunek, jaki unosił ze sobą wahadłowiec. Jest to przyrząd naukowy, z którym wiąże się ogromne nadzieje. To jedno z najważniejszych dokonań człowieka w dziedzinie badania kosmosu. Jest to rodzaj teleskopu, choć nie ukaże nam niezwykłych przestrzeni kosmicznych, dotąd niedosięgłych dla naszego wzroku. Nie pokaże tajemniczych czarnych dziur ani eksplodujących gwiazd.
Inaczej niż inne teleskopy wyniesione na orbitę przez wahadłowce, nie został nazwany na cześć słynnego astronoma, jak Hubble czy Chandra. Przyrząd ten, magnetyczny spektrometr alfa, MSA, to owoc pracy Samuela Tinga z Massachusetts Institute of Technology.
Delivery of IMS to the station. Your support and fantastic work has taken us one step closer to realizing the science.
Sercem przyrządu jest duży, nadprzewodzący magnes, który ma działać w warunkach kosmicznych.
Crew aboard Space Shuttle Endeavour is busily preparing for its day, the focus of attention of which is the installment of the Alpha Magnetic Spectrometer, the primary payload of which from a robotic workstation inside the cupola on the International Space Station, being maneuvered into position to capture the Alpha Magnetic Spectrometer.
Z powodu dużego poboru energii przyrząd został umieszczony na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Naukowcy wiążą z nim ogromne nadzieje. MSA ma im umożliwić całkiem nowe spojrzenie na wszechświat.
The SSRMS grapple is complete. Put the brakes on, and you guys are go for SRMS release. Endeavour copies on the big loop.
Większość teleskopów została zaprojektowana tak, by wychwytywać fotony, neutralne cząstki odbite albo wyemitowane przez gwiazdy albo galaktyki. MSA ma wychwycić co innego. Cząstki i atomy posiadające ładunek elektryczny. Do nich należą teoretyczne cząstki ciemnej materii, zwane neutralino, a także cząstki zwane dziwadełkami. Jest to rodzaj kwarków, które mogą tworzyć całkiem inny rodzaj materii. Przyrząd jest nastawiony na rejestrowanie kosmicznego promieniowania powstającego w czasie wybuchów supernowych albo emitowanego przez niespokojne otoczenie czarnych dziur. Naukowcy żywią nadzieję, że spektrometr wychwyci cząstki antymaterii pochodzące z najodleglejszych, spowitych tajemnicą czasów. Ciąg wydarzeń, który dał początek wszechświatowi, został opisany w teorii fizyki cząstek podstawowych. Jest to teoria naukowa, którą sformułowano na podstawie licznych obserwacji i wyników doświadczeń z uwzględnieniem obowiązujących praw fizycznych. Tworzy ona ogólny obraz. Ten obraz zapewne nie jest kompletny.
Na początku wszechświata było gorąco. Po miliardowej części sekundy nastąpiło schłodzenie, dzięki któremu pojawiły się cząstki elementarne połączone w pary o przeciwnych ładunkach, znane jako kwarki i antykwarki. Po nich pojawiły się leptony i antyleptony, takie jak elektrony i pozytony. Te pary zaczęły się anihilować. Po jednej sekundzie istnienia kosmosu zniknęła większość kwarków. Kilka sekund później zniknęły prawie wszystkie leptony. Tę walkę na wyniszczenie przetrwała niewielka ilość materii. Mniej więcej jedna cząsteczka na miliard. Z tego szczątka materii zaczął się formować znany nam wszechświat. Gazy emitujące światło, pył kosmiczny, gwiazdy, galaktyki i planety. Nie ulega wątpliwości, że antymateria nadal jest obecna we wszechświecie. Kosmiczne Obserwatorium Promieniowania Gamma wykryło gigantyczny wachlarz antymaterii wystający ze środka naszej galaktyki. Zapewne powstał on wskutek przyspieszenia cząstek wokół ogromnej czarnej dziury. Ten sam teleskop zarejestrował oznaki obecności antymaterii, która powstała wskutek wyładowań elektrycznych w czasie gwałtownej burzy w ziemskiej atmosferze. Europejska satelita Paloma wykryła wielką czarną chmurę antyprotonów na orbicie okołoziemskiej. Wytworzyły ją wysokoenergetyczne cząsteczki w górnych warstwach atmosfery, które zostały tam uwięzione przez pole magnetyczne otaczające planetę. Naukowcy od dawna umieją wytworzyć antymaterię w warunkach laboratoryjnych. Potrzebna jest do tego wysoka temperatura powstająca wskutek zderzania atomów pędzących z prędkością bliską prędkości światła. Oto jedna z największych zagadek nauki. Dlaczego żyjemy we wszechświecie zdominowanym przez materię? Co sprawiło, że materia przetrwała, a antymateria prawie całkiem zniknęła? Jest jednak niewykluczone, że wielkie ilości antymaterii przetrwały równolegle do materii. Tak właśnie uważał fizyk niemieckiego pochodzenia Arthur Schuster, który w 1898 roku ukuł termin antymateria. Uznał, że dzięki przeciwnemu ładunkowi antymateria może przeciwdziałać grawitacji.
Ogromne połacie przestrzeni, pisał Arthur Schuster, mogą być wypełnione nieznaną nam substancją, dla której grawitacja praktycznie nie istnieje. Dopiero wskutek przypadku, na przykład kiedy przelatuje przez nią meteoryt, powstaje niestabilna równowaga. Po jednej stronie zbiera się materia, po drugiej antymateria. Tworzą się dwa oddzielne byty, które już nigdy się nie połączą. Problem nie był poruszany aż do 1928 roku, kiedy to młody fizyk Paul Dirac wprowadził równanie, w którym przewidział istnienie antymaterii. Paul Dirac udowodnił, że każda cząsteczka ma parę. Identyczną cząsteczkę, ale przeciwnie naładowaną. Każdy proton ma więc antyproton. Każdy elektron ma pozyton. Neutron – antyneutron. Wśród tych cząstek są również kwarki i ich odpowiedniki – antykwarki. Paul Dirac uważał, że elektron i pozyton są swoimi lustrzanymi odbiciami. Mając te same właściwości, będą zachowywać się tak samo, zarówno po stronie materii, jak i antymaterii. W wykładzie z okazji odebrania Nagrody Nobla w 1933 roku Paul Dirac rozważał szersze aspekty istnienia antymaterii. Jeśli przyjmiemy, że istnieje pełna symetria między pozytywnymi i negatywnymi ładunkami elektrycznymi i że jest to fundamentalne prawo przyrody, wówczas musimy uznać za przypadek, że na Ziemi i zapewne w całym Układzie Słonecznym panuje przewaga negatywnych elektronów nad pozytywnymi protonami. Jest możliwe, że na niektórych gwiazdach jest dokładnie odwrotnie i są one zbudowane głównie z pozytonów i negatywnych protonów. Zaledwie rok wcześniej fizyk Carl Anderson potwierdził istnienie antymaterii. Działając promieniami gamma na atomy, wytworzył pary elektron-pozyton. Stało się też jasne, że my żyjemy w kosmosie utworzonym z materii. Załoga statku Apollo poleciała na Księżyc i wróciła na Ziemię, nie ulegając przy tym anihilacji.
Promienie Słońca okazały się bytami materialnymi, nie antymaterią. Sondy kosmiczne dotarły do każdego zakątka Układu Słonecznego i nie spotkały obiektu stworzonego z antymaterii. Promieniowanie emitowane przez Drogę Mleczną ma zdecydowanie materialny charakter. Jeśli w pobliskich galaktykach albo gromadach galaktyk istnieje większe skupisko antymaterii, powinniśmy zarejestrować promienie gamma, które powstają przy spotkaniu cząstki i antycząstki. Poza tym wydaje się oczywiste, że gdyby kosmos był szczelniej wypełniony, doszłoby do wyniszczającej katastrofy, wskutek której zniknęłaby spora ilość obiektów. Jeśli antymateria została przy narodzinach kosmosu jakoś oddzielona od bliźniaczej materii i istnieje poza naszym polem widzenia, to naukowcy wciąż muszą zadawać pytanie, dlaczego żyjemy w świecie zdominowanym przez materię? Symetryczny obraz materii i antymaterii utworzony przez Paula Diraca został obalony w 1964 roku. Amerykańscy fizycy James Cronin i Val Fitch badali proces przechodzenia cząsteczki zwanej kaonem w bliźniaczą antycząstkę. Okazało się, że powrót do postaci materialnej nie zachodził z tym samym prawdopodobieństwem. To sugerowało, że prawa fizyczne rządzące materią muszą się różnić od praw rządzących antymaterią. Znalezienie czynnika, który je różnił albo burzył symetrię, byłoby milowym krokiem w kierunku zrozumienia, jak to się stało, że nasz kosmos przybrał znaną nam formę. Właśnie dlatego fizycy tak zawzięcie poszukują antymaterii. Dysponują nowymi technologiami, które przybliżają ich do tej dziwnej substancji, zarówno w naturze, jak i w laboratorium. A jeśli wciąż istnieje antymateria, która przetrwała masową anihilację w czasie Wielkiego Wybuchu i unosi się gdzieś w przestrzeni kosmicznej? Załoga wahadłowca umieściła spektrometr MSA na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej w maju 2011 roku. Od tego czasu naukowcy analizują dane z jego detektorów, poszukując śladów cząstek antymaterii. Gdyby udało im się wykryć cięższe cząstki, takie jak antyhel albo antywęgiel, byłby to sygnał istnienia w przestrzeni kosmicznej form antymaterii wystarczających do ukształtowania gwiazd.
Byłaby to także sugestia, że mimo wszystko symetria została zachowana. Takie ciężkie antyatomy mogą istnieć. Naukowcy w nowojorskim Brookhaven National Lab zderzyli atomy złota rozpędzone niemal do prędkości światła. Doszło do około miliarda pojedynczych zderzeń. Czujniki wychwyciły obecność 18 atomów antyhelu. Atomów z dwoma antyprotonami i dwoma antyneutronami. Wybuchowy potencjał antymaterii we wszechświecie od dawna wykorzystuje się w świecie fantazji naukowej. Antymateria to ulubione paliwo podróżników wyruszających poza granice Układu Słonecznego między odległe galaktyki. By wyjść na orbitę Ziemi, statek trzeba zaopatrzyć w konwencjonalne paliwo, które waży 15 razy tyle co rakieta. Energia zamknięta w antymaterii miałaby nieporównanie większy potencjał. By wysłać statek na orbitę, wystarczyłby zbiorniczek paliwa wielkości monety. W naszym materialnym świecie antymateria jest niezwykle ulotna. Przed naukowcami stoi zatem nie tylko wyzwanie wytworzenia antymaterii, ale także utrzymania jej na czas wystarczający do badań, zanim po prostu zniknie. Kiedy wahadłowiec Endeavour lądował po raz ostatni, naukowcy już przystępowali do analizy cząstek zarejestrowanych przez spektrometr w kosmosie. Równocześnie inna grupa badaczy zaczęła pracę nad wytworzeniem antymaterii w laboratorium. Próby takie rozpoczęto w ogromnym europejskim ośrodku badawczym CERN. W pracowni zmniejszania prędkości antyprotonu grupa naukowców udowadnia, że można uchwycić antymaterię i utrzymać ją tak długo, by przeprowadzić badania.
The antiprotons from the antiproton decelerator, that's the machine that we need here at CERN, come down this pipe right here.
To maszyna do zmniejszania prędkości antyprotonów. Cząstki wędrują tędy.
And they come into our apparatus, which is inside this large magnet.
Trafiają do urządzenia, które znajduje się wewnątrz wielkiego magnesu.
This is a very strong magnetic field to help to confine the charged particles that make antihydrogen.
Silne pole magnetyczne pomaga utrzymać cząstki, z których powstaje antywodór.
We mix the antiprotons with positrons inside this magnet trap, and that's where we capture them.
Mieszamy antyprotony z pozytronami w tej pułapce magnetycznej i tam je badamy. W komorze alfa pole magnetyczne utrzymuje cząstki w miejscu i oddziela je od siebie.
Pole elektryczne oddziela elektrony od pozytonów. Potem są ostrożnie zbliżane. Kiedy zderzają się dwa pozytony, jeden wchodzi na orbitę antyprotonu, tworząc antywodór. Wtedy cząstka jest zatrzymywana przez pole magnetyczne, jak kamyk kręcący się w wannie. Po usunięciu pola magnetycznego antycząstka uderza o ścianę detektora i ulega zniszczeniu, emitując mnóstwo cząstek.
So what we do is hold on to them for 1,000 seconds and then release them to make sure they were there.
Przytrzymujemy je na 1000 sekund, a potem je rozbijamy, by się upewnić, że na pewno je mieliśmy.
That's how you do this measurement.
Na tym polega pomiar.
On the atomic life scale, 1,000 seconds is forever.
W skali życia atomu 1000 sekund to wieczność.
Things on the atomic life scale are measured in nanoseconds or smaller, perhaps.
Na poziomie atomowym zjawiska trwają nanosekundy. My więzimy je przez wieczność.
So this is forever for an atom to be trapped. The next step, and that's what we're reporting now, is to hold on to it.
Następny krok to sprawdzenie, jak długo da się utrzymać cząstkę, by móc ją badać.
See how long can we keep it around so that we can study it.
Chcemy porównać cząstkę materii z cząstką antymaterii.
After all, that's what we want to do. We want to study the antimatter, compare it to matter, and see if they're the same. And by study, we mean interact with lasers or with microwave radiation to see what their structure is inside.
Badanie to interakcja z laserem i z promieniowaniem mikrofalowym. Tak się sprawdza wewnętrzną strukturę antycząstki.
How do they behave? Do they behave exactly like hydrogen?
Czy zachowuje się tak jak wodór? W tym samym laboratorium trwają równoległe badania nad różnicami między cząstkami. Badacze pracujący z detektorem Asakusa chcą zważyć antyproton. Ta dziwna cząstka zawiera jeden antyproton, który zwykle znajduje się w jądrze atomu. Ten antyproton krąży wokół jądra zamiast elektronu. W detektorze trwa to kilka mikrosekund, ale tyle wystarczy, żeby zadziałać promieniami laserów. Cząstka rozpada się, co umożliwia obliczenie wagi jej składników.
We've measured to a precision of 9 digits.
Oznaczyliśmy wagę z dokładnością do 9 cyfr.
And we found that the antimatter, the antiproton mass is exactly the same as the proton mass, so therefore 9 digits of precision.
Przekonaliśmy się, że masa antyprotonu jest identyczna jak masa protonu. Jeśli będzie między nimi jakaś różnica, musi być niezwykle subtelna. Czy to wystarczy, by dowiedzieć się, dlaczego materia przetrwała, a antymateria zniknęła? Różnice mogą leżeć w znacznie głębszych strukturach materii, których jak dotąd nie potrafimy przeniknąć.
Naukowcy przygotowują się do pracy z technologiami nowej generacji. W wielkim zderzaczu hadronów w CERN atomy są wpuszczane w tunel długości 27 km, gdzie dochodzi do wysokoenergetycznych zderzeń. Obserwując rozmaitość cząstek, które osadzają się na ścianach detektora, badacze mają nadzieję znaleźć różnice między kwarkami i antykwarkami. Symulacja komputerowa dokonana niedawno na Columbia University pokazała różnicę między kwarkami i antykwarkami. O dziwo, zakładano, że te cząstki wchodzą w interakcję w przestrzeni, która ma więcej wymiarów niż znana nam czterowymiarowa przestrzeń. Autorzy badania zastanawiają się, czy są to różnice, które mają znaczenie w naszym materialnym świecie. Zrozumienie asymetrii między materią i antymaterią jest jednym z najpilniejszych zagadnień współczesnej kosmologii. Pomogłoby to w rozwinięciu, a może nawet przedefiniowaniu teorii fizyki cząstek elementarnych. Zderzenie przeciwstawnych form w pierwszych chwilach istnienia kosmosu przywodzi na myśl poemat Williama Blake'a. Jakaż śmiertelna dłoń albo oko może pojąć twoją groźną symetrię? Dziś pytamy, co zaburzyło symetrię natury w chwili narodzin czasu i przestrzeni i wprawiło nasz kosmos w ruch? Wersja polska Master Groove Studios. Tekst Anna Zamęcka. Czytał Jarek Łukomski.